Przeczytałem przed chwilą kolejny fragment z Onetu o tym, jak służby sprawdzały Karola Nawrockiego. Może nikt go nie złapał za rękę. Rymanowski bardzo mądrze odpowiedział Tuskowi o tym, no dobrze, ale może tam się nic złego nie działo. Przecież różne opcje sprawdzały Nawrockiego i miał dopuszczenie do różnych informacji niejawnych. Był sprawdzany. A teraz wychodzi na to, że polskie służby to są po prostu tacy chłopaczki, którzy biegają, którzy nie wiedzą, co robić. Ja się zaczynam bać o to, w jakim żyje kraju, bo na podstawie ankiety skierowanej do policji. Czy wy w to wierzycie? Po prostu w tej chwili establishment wyje. I Onet, który jest, wiadomo, częścią dużej, dużej firmy, dużej korporacji międzynarodowej, jest zainteresowany tym, żeby wygrał Trzaskowski. Zobaczcie, oni kompletnie nie podejmują tematu pedofila, który podawał rękę Trzaskowskiemu. Ja nie twierdzę, że się Trzaskowski z nim zaprzyjaźniał, ale jego środowisko, jego pracownicy dawali temu człowiekowi 400 tysięcy złotych. Więcej, były zgłoszenia, bo nawet dziennikarka Gazety Wyborczej mówiła, czy innej gazety, ale związanej z establishmentem, mówiła o tym, że były zgłoszenia. Ludzie mówili, że ten człowiek jest pedofilem, że ten człowiek robi złe rzeczy i nikogo to nie interesowało. A teraz jest pompowanie tematu, bo zbliżają się wybory. To pokazuje, jak oni wyją. To znaczy, że trzeba doprowadzić do sytuacji, jak nigdy tego nie mówiłem, żeby się system nie domknął. Zobaczcie, jak się u Rymanowskiego Tusk tłumaczy, jak już kombinuje na wszystkie strony. O co chodzi, że oni tak wyją? Dlaczego oni tak bardzo chcą, żeby wygrał Bonjour, który teraz jest schowany, który do wszystkich się uśmiecha, który jest taki super, a podawał rękę pedofilowi. I jego ludzie doprowadzili do sytuacji, że pedofil dostawał po prostu olbrzymie pieniądze. I o tym Onet nie mówi. Natomiast koledzy Nawrockiego z bramki coś tam mówią. Przecież to się nic nie odbędzie w ciągu tygodnia. Stankiewicz tu próbuje mówić, dlaczego oni go nie pozywają w trybie wyborczym? No bo nie pozywają dlatego, że i tak nie są w stanie nic z tym zrobić. To są normalne gry. No i Onet akurat teraz to wyjmuje. Ktoś to wrzutkę zrobił, prawda? A dzisiaj przecież to nie można w 3 dni podjąć decyzji. Tu chodzi o to, żeby niezdecydowani poszli zagłosować na Bonjoura. A ja uważam, że Polacy są krnąbrnym narodem i to pokazuje jednoznacznie, że trzeba zagłosować przeciw Bonżurowi, przeciw establishmentowi, przeciw Agnieszce Holland, przeciw tym wszystkim ludziom, żeby nie domknąć systemu. To tyle z mojej strony, lecę dalej.